Idealnie wysmażony stek to marzenie każdego mięsożercy. Soczysty, różowy w środku, pięknie przypieczony z wierzchu. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, żeby każdy Wasz stek był perfekcyjny. W przygotowaniu idealnego steka kluczowe są dwie rzeczy. No oczywiście mięso. Musimy kupić takie, które nadaje się na steki, bo nie każdy kawałek wołowiny nadaje się na steki. Także ja najczęściej wybieram antrykot. Drugą kluczową sprawą jest patelnia. Pamiętajcie, że na takiej cienkiej, małej, <laughs> drobnej patelni na pewno nie wysmażycie steka w taki sposób, że będzie miał pięknie przyrumienioną skórkę. Dlatego ja przygotowałem sobie naprawdę solidną patelnię. To jest najcięższa patelnia, jaką mam, z najgrubszym dnem oraz nawet solidne ranty ma, ponieważ taka patelnia skumuluje ogromną ilość temperatury. Jeżeli wrzucę tutaj steka, który waży prawie 500 gramów, ta temperatura nie opadnie podczas smażenia, tylko odda tą temperaturę do mięsa i stek się pięknie przyrumieni. Także patelnia oraz mięso to są kluczowe sprawy w przygotowaniu idealnego steka. Ale też nie ma idealnego steka bez dobrych dodatków, dlatego od nich zaczynam. Przygotuję sobie masło ziołowe. Jest to prosta sprawa. Po prostu siekam odrobinę ziół. W moim przypadku jest to pietruszka oraz koperek. Dorzucę sobie jeszcze do tego masła ząbek czosnku, który też drobno posiekam. Dodaję taką solidną porcję masła. O! W ten sposób i wszystko razem teraz posiekam. W ten sposób masło bardzo łatwo i szybko połączy się z ziołami. Masło z ziołami przekładam na folię spożywczą. Zawijam i staram się uformować taki rulonik, coś takiego, żeby to ciasno to zwijam, żeby powstał taki rulonik, taki batonik na czas przygotowania steków i grzybów. Wrzucam to do lodówki, żeby się schłodziło. Przyprawianie steka. Są dwie szkoły. Jedna mówi, że przyprawiamy dopiero po, druga mówi o tym, że solimy przed smażeniem. I ja jestem wyznawcą tej drugiej szkoły, ponieważ uważam, że mięso, jeżeli posolimy dosłownie przed samym smażeniem, o wiele lepiej się skarmelizuje, ponieważ sól pomaga przy karmelizacji mięsa. Poza tym zmiękcza mięso, dzięki temu mięso lepiej przylega do patelni i wychodzi naprawdę ładniej przypieczony wierzch. Czuję, że patelnia już jest naprawdę bardzo dobrze rozgrzana, dlatego wrzucam takie dwie łyżki klarowanego masła. Okay, ono momentalnie się rozpuszcza. Rozprowadzam je na całej patelni i posoloną stroną układam steka na maśle.
Stek już jest ładnie wysmażony i z zewnątrz widać, jak on jest wysmażony, jest pięknie przyrumieniony, lekko brązowy, ale pokażę Wam teraz technikę, jak sprawdzić, jak stek jest wysmażony w środku. Można to porównać po prostu ze swoją tą częścią dłoni, z tą poduszeczką. Podczas smażenia porównujecie mięso z tą poduszeczką. I teraz składacie palce. Jeżeli mięso ma podobną twardość jak teraz, to jest krwiste. Tutaj to jest medium, czyli średnio wysmażone. Tu jest średnio plus, czyli medium well, a tutaj jest well done, czyli takie szare w środku, mocno wysmażone, twarde. Palców nie ściskacie, tylko składacie. To jest bardzo prosta technika i wtedy jesteście pewni, że wasz stek będzie idealny. Stek sobie odpoczywa, ale właśnie nie ma idealnych steków bez idealnych dodatków. Dlatego ponownie rozgrzewam patelnię, dodaję nową porcję masła, też klarowane, ale też dorzucę odrobinę zwykłego masła dla smaku. Rozgrzewam go i podsmażę sobie po prostu grzyby razem z cebulą. Patelnia ciągle była ciepła, ponieważ trzymała temperaturę po smażeniu steka, także nie musiała się długo rozgrzewać. To jest właśnie to grube dno, o którym Wam mówiłem i ta kumulacja temperatury. Cebulę od razu przyprawiam solą oraz pieprzem. Do podsmażonej cebulki dorzucam pokrojone już wcześniej boczniaki, pieczarki portobello, czyli te piękne brązowe pieczarki oraz kurki. Stek z grzybami gotowy, naprawdę świetnie wysmażony. Patelnia zdała egzamin, ale jestem ciekawy, jak ta powłoka granitowa poradzi sobie z testami, które przygotował dla niej profesor Jędrek. Jędrek, miałeś testować powłokę w tej patelni, a nie bawić się resorakami.
No ale tato, ja tutaj właśnie przyniosłem rzeczy do testowania.
Resoraki?
Tak, będę nimi po prostu jeździł po patelni.
A, no dobra.
Świetny pomysł. Zobaczmy, no faktycznie te resoraki są takie ciężkie. No to pojeść jeszcze troszeczkę. No dobra. Moim zdaniem wystarczy. Jeśli miała się porysować, to na pewno tyle wystarczy. Obejrzyjmy sobie ją, czy ona... Widzisz, tu pod światło? Nic, prawda? Ani jednej ryski ja nie widzę. No, czyli co, zdała test?
Hola, hola, ja tutaj jeszcze mam trochę sprzętu.
O nie.
Mam porządny zestaw śrub.
Nie. Teraz przesadziłeś śruby.
Wytrzymam.
No dobra, to może... I teraz podsmaż troszeczkę. <laughs> A mogę ja?
Chyba to danie dla robota.
No, komu smażymy śruby? <laughs> O nie, teraz dostała naprawdę porządny wycisk, ale tak, wysypiemy do twojej walizeczki. No i sprawdźmy te.
Nic.
Jędrek, naprawdę. Widzisz, wytrze. Nie widzę ani jednej ryski. <laughs> Czyli co? Jak dla mnie to ona zdała test, ponieważ zrobimy na niej pysznego, soczystego steka, pięknie wysmażonego. Do tego bardzo fajne grzybki, danie po prostu jak z restauracji. Tylko czy ta powłoka zdała twój test?
Zdecydowanie ta powłoka zdała test.
No to świetna patelnia.